W kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj jestem ja oraz mój brat Killer.
Uwu, siemanko, siemanko, uwu, siemanko.
Niestety Mrocznego Ninja z nami nie ma, ale będzie przesyłał filmy zdalnie, ponieważ wyjechał na 3 dni. Jak wróci, to będziemy razem dalej nagrywać. I wrzucimy tą obiecywaną drugą część tego Zombie War Tycoon,
Ja w niego trochę grałem.
ale na razie Yeet a Friend, czyli masz przyjaciela lub rzuć przyjaciela.
To jest złe.
Więc zobaczmy, jak pójdzie. Nie grałem, więc zobaczmy.
Ja tylko zobaczyłem, o co w tym chodzi.
O co Karol troszeczkę wie, o co chodzi i o co chodzi, Karolku.
Przychodzisz tutaj i troll. Jestem pierwszy. I zbieraj, króle, te gwiazdeczki za tobą.
O tak, Bartek, jeśli to oglądasz, a pewnie będziesz oglądał. Patrz, Bartek, to tu.
Ja też rzucam.
To ty.
Nie, moim kolegą.
Siup.
To bo teraz jak ja rzucam daleko. Kornel, zbieraj sobie te gwiazdeczki, które są za tobą.
Widzę, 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 widzę.
Bo dodają ci, no.
Widzę, widzę, widzę.
Moc ci dodają.
Gaz, gaz. W ogóle...
Ale chyba każdy ma osobne. Wiesz? Gwiazdki.
Ja chyba dzisiaj dam w opisie dam różne nazwy kanału, znaczy tak, link do mojego kanału, do kanału Mrocznego Ninja oraz do Bartka, bo w sumie mu się pewnie smutno zrobi, że rzuciłem nim na twarz.
W ogóle sobie screena. <laughs> Ja teraz ten. Ja Pawłem rzucam. Paweł. Ja zrobiłem Michaela Jordana Pawłem. Paweł, jeśli to oglądasz. O, i jeszcze link do Pawła kanału.
<laughs> Szymonem ja to mu prześlę. Rzucajmy. Rzucajmy kolegami.
Zrobiłeś Michaela Jacksona.
Uuu, no bez kitu. Jordana.
A no tak, Jackson tańczy i śpiewa. Kornel, podgłośnij sobie troszkę telefon.
Więc tak.
Troszeczkę.
Tak troszkę. Ja nie chcę...
Daily chest. O! Ile ci sypnęło!
Aha, bo to jest group chest.
Ha, widzisz? Zrobiłem to, o Kornel, zrobiłem to u Michaela Jordana.
Dobra, posłuchajcie, widzowie.
Nowy rekord.
Wrócimy po chwili, jak tylko joinę się do grupy. Dobra, już jestem. I...
Kornel, w ogóle dziękuję za...
Dostałem coś?
Tak, tutaj jest skrzynka sobie otwórz.
A tak! Wow! Ej, dużo tego dostałem. Dużo tego dostałem.
Patrz.
Non-scam.
Myk. Pyk. LeBron James. Nowy rekord.
Aha, Benelu Kokon XD.
Co? Kto to jest?
No taki mój kolega jeden.
Strefa VIP jest za ile? Strefa VIP.
Musisz sobie kupić VIPa, Mondralo.
A za ile jest? Nie wiesz.
Nie wiem. Nie znam tego mojego przyjaciela.
Kogo?
Nie wiem.
Ja Filipem rzucam. Nie.
Pewnie będziemy jeszcze robili filmy z Doorsów, z Rainbow Friendsów. Chociaż nie wiem, z Rainbow Friendsów to w sumie jest nudno, bo to jest horror dla dzieci. Nawet tego bym nie nazwał horror.
Nie, z Rainbow Friendsów zrobimy.
O.
100%.
Tak. Ale my staramy się robić z gier, w które nie graliśmy. No tak.
No, w Rainbow Friendsów dużo graliśmy. Ja mam w ogóle ten pakiet Moai i mam Moai. Dobra, ja lecę po te gwiazdeczki sobie pozbierać. W ogóle taka miła gra.
Tak, no taka spokojna.
Zbieraj gwiazdki. Bo to ci się opłaci, będziesz mógł dalej rzucać.
Fajne są te podteksty. Mam I'm flying czy coś tego typu. O, tutaj są pety w ogóle.
W ogóle, no właśnie. No wow. Na właśnie. Na Polish sobie zmieni Kornel język.
Dobra.
Bo powinieneś mieć te tekściki po polsku.
Nie chcę mi się. Aha, i tutaj trzeba klikać. Rare.
Co to my arm gone?
Kaman. Kaman. Dosłownie kaman.
I am dead.
I kaman.
To ja też sobie otworzę, nie
Equip. Equip.
będę gorszy. Tylko który by tutaj otworzyć?
Equip. Aha, i tutaj też są goldeny, rozumiem.
Mogę o to.
Upgrades. Upgrades.
Zwyczajny. Mogę jeszcze raz.
Wow, tutaj są różne upgrade'y. Ej, to jest fajny symulator.
O, pospolity dostałem. Serio.
Super. No.
Wyposaż najlepszy.
A za co się dostaje tą energię, co trzeba rzucić jakby i...
Za gwiazdki.
Nie, gwiazdki się dostaje za gwiazdki. Tak, dostaje się za...
Gorszy jestem. O, już lepszy. <laughs>
Siu.
Kornel, no nadrabiasz, nadrabiasz tymi petami.
No dzięki.
Jakie ty sobie jajko kupiłeś? Pokaż, Kornel, jakie.
No to takie... Oto.
Pierwsze, drugie, trzecie.
Drugie.
Drugie. Ja kupiłem jedno to, drugie to i trzecie to.
A mogę jeszcze jedno? Nie, za 3 godziny. To tak nie działa.
Ja też sobie
Nie, to ja jestem naiwny.
kupię. Nie no, moim zdaniem taka miła gierka, taka spokojna. Bez żadnych uciekanek, kartonów.
No właśnie, nie.
Albo rewolwerów, albo rosyjskich ruletek, co?
Aha, teraz nie można wejść na tą strefę do rzucenia.
No tak, teraz gwiazdki zbierasz. To jest czas typu na... Bo wiesz.
Aha, w takich typu racer coś tam.
Właśnie, tak.
Tak.
To wtedy ludzie mają, bo ogólnie w takich grach, że rzuca się, masz właśnie takie platformy, taką tęczę, to dużo ludzi jest i po prostu nie ma, i po prostu rywalizują ze sobą, czyli trochę zbierają i szybko rzucają, co nie, żeby, no, żeby być,
No tak, ale ja zrobiłem nam prywatny serwer.
no właśnie, na prywatnym to tutaj mamy tylko trochę esse.
Nie SE, ale...
Patrz, jestem pierwszy. Oj, Kornel. Słabiutki jesteś.
Kurczę, ty tak daleko rzucasz?
No.
O ja, diamentowym rzucam.
Ja Filipem. Nadal.
O, mój nowy rekord.
Wiesz, co jest najgorsze?
No.
Że ja jutro z Filipem miałem się spotkać. Co nie?
Spokojnie, do jutra. Pewnie on nawet nie wie, że ten kanał istnieje. W ogóle mam już pierwszą subskrypcję.
Dobra, Michael, poczekaj, LeBron James. Strzeliłem LeBronem Jamesem. Co nie?
Wiem od kogo ta subskrypcja.
Od kogo? Od MNJ?
No tak, oczywiście. Ale
A w ogóle odrodzeni są.
wy, widzowie, moglibyście właśnie zasubskrybować.
Prosimy was, zasubskrybujcie. Przecież to jest mój pierwszy kanał.
Znaczy...
Znaczy no, to nie jest mój kanał, tylko nasz, ale tak jakby ja w nim biorę udział. W Kornela kanale trochę brałem, ale teraz na każdym odcinku pewnie będę. Przecież to jest...
Więc... Tak. Więc my was nie namawiamy, znaczy namawiamy, ale nie zmuszamy do subskrybowania.
Proszę was. O, nie zmuszamy. Tymczasem ja w lesie.
Po prostu zasubskrybujcie.
Jak chcecie. Ale proszę was o to.
No, bo im więcej subskrypcji i im więcej wyświetleń i łapek w górę
To jest pierwszy kanał. To jest pierwszy kanał, w którym biorę udział, tak jakby no. Więc...
we własnej ekstansowanej osobie.
Update, ej. Upgrade.
No okej, tutaj są. Ej, bo widzę, że tutaj są jakieś światy i tak dalej. Esa, jestem pierwszy.
Kurczę, ty coś się podbustowałeś, nie?
No? Wiem, że za tobą rzuciłem.
Zły człowiek.
Dobra, Michael LeBron Jamesem.
LeBron Jamesem.
Znowu tobą strzeliłem. Tylko że w stylu LeBrona Jamesa i znowu nowy rekord. Zbieram gwiazdeczki.
Ladybug.
Nie pozwolę, żebym był super.
I kolejny Ladybug. Ojej, nie to, to trzeba gdzieś tutaj. Tak. To sobie zdejmiemy, a to sobie ekwipujemy.
Ja sobie patrz, kupuję to woda.
Ty w ogóle owl rzadkie, tak?
A to co jest?
Rare jest gorsze od Ladybug.
O, pospolity memo. Dostałem
Memo? A nie Nemo? A nie Nemo?
memo. Nazywa się Memo.
A, no to pewnie Nemo, ale...
Memo, no memo! No memo.
Pokaż.
No memo.
Pokaż. Aha, że ten, gdzie jest Memo? <laughs> Tia.
Memo.
Memo.
Make golden.
Mam na imię Memo.
Może to coś z niebo.
Dobra, nie, bo zaraz ten będzie, że promujemy jakieś piosenki bez...
Piosenki nas YouTube zblokuje.
No właśnie, tak.
Myk. Ale mocno.
Ile ty masz gwiazdeczek?
Ja 210. A ty ile?
No serio? Mam 808.
Ale ja sobie wydałem,
Siui.
Powiem ci, doganiasz mnie.
Nie.
Kurczę. Ej, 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 ej.
Bardzo ci doganiam.
Bardzo dobra, ja zbieram teraz tylko gwiazdy.
Diamentowy, bądź tym szczęśliwym. Ale nie, oczywiście, że nie będzie 4000 tylko. Ja sobie pozbieram te gwiazdki. I ja będę ten napety.
Pyk, upgrade, to poproszę i to poproszę. Pyk.
A mam pytanie, co ty upgrade'ujesz?
Nie wiem, byle co, żeby było. Nie pytaj. W ogóle spinąć nie można. 17 godzin. Ale takie prywatne serwery na niektórych grach są akurat takie miłe, bo nie ma żadnej rywalizacji.
No właśnie, i nie masz zapchanego serwera, że po prostu jest jakieś 50.
Ta. Tak na Brookhaven na przykład.
Ja. Nie wiem, czy z Brookhaven będziemy nagrywać.
Będziemy. Spokojne życie Janusza. Jak to chcieliśmy kiedyś. W ogóle, nie wiem, miesiąc temu byliśmy młodzi i głupi i chcieliśmy zrobić taki...
Siu. Miesiąc temu.
Ej, Kornelo. Czy ty się za bardzo nie wczuwasz?
Siu. Michael Jordan!
Co?
Poleciał!
O kurczę.
Chodź tu.
Oj.
Ajajaj.
No 3000 się wywalił.
Tosiaczek XD.
To jest taka gra bardziej, no. Oj, Kornel, ja cię wyprzedzam.
Jakim cudem ty tak daleko lecisz? Co jest?
7000, nowy rekord.
Ale jakim cudem ty tak daleko?
Po prostu umiem grać.
<laughs> Tak.
On teraz będzie słabo z 5000. Ojej, ojej, ała, ale mam.
No tutaj mogę.
Dobra, daję LeBrona Jamesa, proszę cię. Gro. Niech Filippo so będzie szczęściarzem. No nie. Znowu 5000. Nie, 6 nawet.
Właśnie mam 5.
7, 7, 7, 7, prawie.
Ja mogę sobie już aqua kupić.
Sobie kupiłem.
Jajko.
A ja mam 11 tysięcy.
Bluefish.
A to jest common?
Te. A co ty masz niby jaką łybkę?
Ja mam uncommon. Ja mam memo. Memo.
Memo.
Memo. Halo, zablokowałem się.
Mam już 700 gwiazdek.
Wow, 700 gwiazd.
A ty ile niby?
Mamo.
Właśnie, są jakieś questy, co jest? A nie, kolekcja.
Ja sobie tego bzy kupuję. Czyli po wodzie. Otwórz jedno. O, pospolity! Pszczółka! O. Ej, widzowie. To jest...
Will, gdzie mogę zakręcić jakimś kołem fortuny?
Widzowie, mi dzisiaj wypadają rzeczy tylko z bajek. Mam pszczółkę Maję, czyli B. Mam Memo i mam Biedronkę z naszego osiedla. Yellow, yellow, czyli tą szarańczę, co z Chin wyleciała. Będę pierwszy.
Ja mam trzy spiny, co jest?
Skąd?
Ekstra spin mam jakiś. A, fajnie, mam jednak 4.
Ekstra.
Spin, poproszę.
A ja nie mogę spinąć. A nie mogę.
Kolejny ekstra spin, to jest?
5000 energii.
To jest 500 tysięcy energii.
Kornel, co dostałem?
Dostałeś plus 1 ten spin.
Nie.
Dostałem 5k energii. Spin.
5000 gwiazdek, Kornel.
Ja dostałem 5000 energii i 5000 gwiazdek.
Ja też. Ale teraz zbieram właśnie takie gwiazdy.
Może będzie exclusive pet. Nie, to bym miał takie szczęście. Nie, będzie 25 tysięcy gwiazdek.
No pszczół. Ile?
25 tysięcy. Zobaczmy, jak teraz ja daleko.
Będziesz mógł sobie kupić zwierzę.
Co? A, w ogóle tak niedaleko poleciałem.
10 tysięcy energii za 10.
Jakim cudem ja mam 30 tysięcy gwiazdek? I tylko 1000.
No bo piorunki ci dają moc.
No ja mam 19 tysięcy, typie.
A gwiazdki?
Ja mam 19 tysięcy.
No to nie wiem tam. Może nie mam, miałeś farta, nie wiem. Ja sobie kupuję upgrade.
To jest bez sensu. Rebirth jest za 25 tysięcy
Bartkiem rzucam! Maj! I to w stylu LeBrona Jamesa. Yo.
LeBrona Jamesa.
Chodźcie spać.
Okej. Mamy jeszcze 2 minuty. Pomyślę, że tyle powinien film trwać ten.
Tu power boost. Co to jest?
Nie wiadomo.
To nie jest zwierzę? Nie wiem. Kornel, rzuciłem tobą w stylu Michaela Jordana. Serio.
A ja nie wiem, co się dzieje. Przecież ja dostałem tyle tego powera. Ile ty masz powera?
27 tysięcy pozostałem.
No super, ja mam 22 tysiące. A ile masz gwiazdek?
Gwiazdek 600.
Ile?
Ile?
Ja mam 31 tysięcy gwiazdek.
Dobra, upgrade'uję sobie. Nie kupuję stać mnie.
Dobra, ja już sobie robię rebirfa.
A za ile jest rebirth? A no ja też mogę odrodzenie.
Dobra. A więc zrobiłem rebirfa, Karol też zrobił, więc już będziemy kończyć.
Może zrobimy drugą część kolejną?
Ale to później.
To później, no.
Więc chodź tutaj, Karolku. Killer.
A więc do zobaczenia w następnym odcinku, w którym na pewno będzie Janek, albo nie będzie Janka, zobaczymy. Janek też powinien niedługo dać jakiś odcinek, ale to się zobaczy. Więc, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku.
A kurde, tutaj masz siłę.
Mhm. Narka.
Pa.